Turystyka i Przygoda zaprasza.
Warszawa, trzydziestego czerwca tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku. Miasto dusiło się w letnim upale, ale dla konspiratorów powietrze było ciężkie z innego powodu – strachu. Na ulicy Spiskiej czternaście w sercu Ochoty życie toczyło się pozornie normalnym rytmem okupacyjnym. Nikt nie podejrzewał, że w jednym z mieszkań pod fałszywym nazwiskiem ukrywa się człowiek, którego Niemcy szukali bardziej niż kogokolwiek innego w okupowanej Europie. Generał Stefan Rowecki, pseudonim Grot, symbol Polski Walczącej, mózg Armii Krajowej. O godzinie dziewiątej trzydzieści ciszę poranka rozerwał pisk opon. Gestapo nie działało po omacku, szli jak po sznurku. Wiedzieli dokładnie, które drzwi wyważyć. Kiedy Grot spojrzał w lufy pistoletów maszynowych, zrozumiał, że to koniec. Nie była to jednak wpadka losowa, to była precyzyjna, zimna zdrada. Dla polskiego państwa podziemnego aresztowanie Roweckiego było trzęsieniem ziemi, największym ciosem, jaki mogła zadać Trzecia Rzesza. Ale najgorsza prawda miała dopiero wyjść na jaw. Cios zadano polską ręką. W cieniu tej tragedii stała trójka ludzi. Nie byli to anonimowi donosiciele, lecz arystokracja zdrady, inteligentni, przebiegli i bezwzględni. Na czele stał Ludwik Kalkstein, pseudonim Hanka, były żołnierz A K, odznaczony Krzyżem Walecznych, który przeszedł na drugą stronę lustra. Stał się agentem dziewięćdziesiąt siedem. To on zorganizował wewnątrz Gestapo specjalną komórkę do walki z polskim podziemiem. Był mózgiem operacji, człowiekiem o wybujałym ego, który postanowił grać w Boga, decydując o życiu i śmierci dawnych towarzyszy broni. Jego prawą ręką była Blanka Kaczorowska, piękna i niebezpieczna sroka, jego partnerka życiowa. Trzecim elementem układanki był Eugeniusz Świerczewski, szwagier Kalksteina. To właśnie on, Świerczewski, odegrał rolę Judasza. To on osobiście zidentyfikował Grota, wskazując go Niemcom. Jej bilans był przerażający. Siatka Kalksteina wydała w ręce Gestapo ponad pięćset oficerów i dowódców Armii Krajowej. Byli jak rak toczący organizm konspiracji od środka. Polowanie na myśliwych. Kontrwywiad Armii Krajowej nie spał. Rozpoczęło się śledztwo, które miało jeden cel – odwet. Kiedy puzzle zaczęły układać się w całość, wyrok mógł być tylko jeden – śmierć. Pierwszy wpadł Eugeniusz Świerczewski. Został zwabiony w pułapkę przez żołnierze kontrwywiadu. Myślał, że idzie na kolejne spotkanie konspiracyjne, a wszedł prosto w ręce sprawiedliwości. Przesłuchanie było krótkie, a dowody niepodważalne. Został stracony w piwnicy przy ulicy Krochmalnej, wieszając się na haku historii jako zdrajca.
Sprawiedliwość bywa jednak ślepa lub kapryśna. Wyrok wydano również na Blankę Kaczorowską. Kiedy żołnierze A K przyszli wykonać egzekucję, okazało się, że kobieta jest w ciąży. Kodeks honorowy nawet w tak brutalnych czasach powstrzymał rękę kata. Oszczędzono ją dla nienarodzonego dziecka. Kalkstein? Arcydrajca okazał się mistrzem przetrwania. Gdy wybuchło Powstanie Warszawskie, podczas gdy jego dawni koledzy ginęli na barykadach, on przywdział mundur S S. Ukrywał się w Alei Szucha w samym sercu niemieckiej dzielnicy policyjnej. Walczył, ale nie za Polskę, lecz o własną skórę. Chichot historii. To, co stało się po wojnie, brzmi jak ponury żart. Ludwik Kalkstein nie zginął, zmienił nazwisko, zatarł ślady i wtopił się w nową rzeczywistość P R L u. Mieszkał w Szczecinie, pracował, a nawet pobierał wysokie świadczenia, żyjąc spokojnie obok ludzi, których bliskich posłał na śmierć. Zdrada Grota pozostaje jedną z najciemniejszych kart polskiej konspiracji. Przypomina, że największe zagrożenie często nie przychodzi z zewnątrz, ale czai się tuż obok, ukryte za uśmiechem przyjaciela.